Dzień dobry, dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie o poranku, siódma dziesięć. Witam Was jak zwykle z sokiem, porannym sokiem z selera naciowego. Mam nadzieję, że Wy też go pijecie. Codziennie witam Was, bo ten program to dotyczy właśnie tego, żeby poranek witać z sokiem, czyli szklaneczka soku z Reginą. Witam wszystkich tych, którzy czekają na e, kolejny odcinek i pytacie, co będzie. Kochani, teraz mamy czas porządkowania. Nie wiem, czy zauważyliście, mamy porządkowanie naszych szaf. Ostatnio y, bardzo dużo osób pisze i mówi, Regina porządkuje szafy i rzeczywiście bardzo dużo rzeczy się zmienia, się dzieje i się otwiera tutaj na nowe i czujecie się z tym bardzo dobrze, ale to nie tylko chodzi o samo porządkowanie szafy przecież, bo później będziemy układać, do tej szafy wkładać to, co będzie nam sprzyjać, ale to już w, w przyszłości, w przyszłych odcinkach być może, albo na kursie. Ale dzisiaj porządkujemy również nasze ciało, czyli detoks będzie już teraz na weekend, gdzie będziemy weekend, czyli trzydniówkę taką robić, ekspresową, taką jak ten odcinek chociażby, ale jeszcze są relacje i porządkowanie teraz tych emocji związanych z relacjami jest bardzo, bardzo istotne i właśnie temu dzisiaj chciałabym dać czas i dać, żebyś Ty dał uwagę również temu, w jaki sposób porządkować właśnie takie relacje, co jest bardzo, bardzo trudne dla wielu z Was. Nawet <clears throat> badania mówią, słuchajcie, że definiuje nas to, ile, że pięć osób definiuje nas, które nas otaczają, jacy my jesteśmy. I warto zwrócić właśnie na to uwagę, jakim środowisku się otaczamy. Teraz jest energia prawdy. Teraz mówi się o tym, że wszystko to, co jest nieprawdziwe, to, co było łatką, to, co było manipulacją, to odchodzi. I tutaj zauważyłam, że często ludzie boją się tego, że ktoś od nich odejdzie, że ktoś ich zostawi, że poczują się porzuceni, że poczują się samotni. Ale słuchajcie, to jest Trudny dla wielu z Was, ponieważ to są nawyki, to są przyzwyczajenia, ale to jest piękny czas też na to, żeby poznać tą prawdę, żeby poznać siebie, żeby odrzucić wszystko to, co było dla nas szkodliwe, to, co zabierało nam tak naprawdę tą energię takiej miłości, którą mamy w sobie. Kochani, nie bójcie się tego, nie bójcie się oczyszczać relacji, nie bójcie się tego. Mamy siedem i pół miliarda ludzi na świecie, więc na pewno tutaj jakieś bratnie dusze są dla Was, przyjaciele są dla Was, ale chociaż w Polsce, nie wiem, jest czterdzieści milionów ludzi, chyba, chyba około czterdzieści milionów ludzi jest w Polsce, więc spokojnie poradzicie sobie z tym, żeby przyjaźnie były. Ja na przykład nie potrzebuję wielu ludzi do mojego życia. Ja potrzebuję naprawdę wartościowych, niewielu ludzi, którzy y, będą mnie wspierać, na których będę mogła liczyć, którzy będą mogli być razem ze mną i zaakceptować mnie właśnie taką, jaką jestem prawdziwą, z wszystkimi moimi tak zwanymi mankamentami, z wszystkimi, z całym moim charakterem, który mam. I jeżeli to jest w stanie taki człowiek zaakceptować we mnie, to znaczy, że to jest wartościowy człowiek. Są, tak jak powiedziałam kiedyś i moja przyjaciółka kiedyś powiedziała, że są w życiu przyjaciele i nauczyciele, nie ma żadnych wrogów, więc pamiętajcie o tym, że każdy człowiek, który pojawia się w naszym życiu, albo nas czegoś pięknego nauczy o nas samych, albo zostanie z nami już na zawsze. Więc nie warto palić mostów, nie warto kłócić się, nie warto zapominać i mówić o kimś źle, bo to świadczy o nas samych, skoro takiego człowieka przyciągnęliśmy, więc z takim człowiekiem żyliśmy, więc teraz, kiedy będziesz o nim źle mówić, to znaczy, że mówisz źle o sobie. A dzisiaj powiem Ci o krótko o tym, w jaki sposób znaleźć te pięć tak zwanych osób, które nas definiują, bo to jest, jed-, okazuje się, jedno z najtrudniejszych zadań. Mówisz, no tak, pięć osób i wybierasz sobie te osoby, które ci imponują najczęściej, a nie tak naprawdę te osoby, z którymi tak naprawdę jesteś. Więc zadaj sobie dzisiaj pytanie, jakie ten człowiek ma wartości? Czy znasz wartości tego człowieka, z którym żyjesz albo wśród których, którego się y, otaczasz? To jest właśnie przyjaciel, jeżeli będziesz znał jego wartości. Zadaj sobie pytanie kolejne dzisiaj, jak on, ten człowiek, o siebie dba. Czy ty jesteś obserwatorem tego, czy to tylko polega na tym, że yy, nie wiem, spotykasz się z jakiegoś powodu? Zadaj sobie pytanie i zaobserwuj, jak on dba o siebie, jak on dba o swoją rodzinę, jakie on ma relacje z rodzicami, z rodzeństwem, jak on dba o swój osobisty rozwój. Czy on dba o ten rozwój, czy bagatelizuje, czy on jest narzekaczem, czy on jest może osobą, która akceptuje, który rozumie świat, który nie mówi o innych ludziach albo o życiu innych ludzi, tylko mówi właśnie o tym, co jest być może interesujące, czy on ma pasję, jak ten człowiek dba o swoje zdrowie. To definiuje też człowieka, czy on dba o swoje zdrowie, czy zaniedbuje, czy on je byle co, szybko, dużo, tanio, bo nie ma y, czasu na nic, czy on jednak wybiera to, co jest jakościowe, to, to, to co jest wartościowe dla niego. Taki właśnie jest i tak właśnie pokazuje siebie. Zadaj kolejne pytanie, czego ja, jako osoba, która chciałaby przebywać w tym środowisku albo jest w tym środowisku, czego ja mogę się dzisiaj od niego nauczyć? Czym ten człowiek może imponować mi, że ja mogę się od niego nauczyć? Możemy o czymś właśnie porozmawiać. To jest bardzo istotne. Ja na przykład z moją przyjaciółką rozmawiamy o, teraz o świecie, który jest w nas, o tym, co nas interesuje. Nas nie interesuje to, co sąsiad jadł na obiad, czy ktoś sobie kupił coś nowego, czy jaki, jakiekolwiek coś, co nie ma wpływu na mój rozwój. Więc rozmawiaj o wartościach i jeżeli tutaj jest człowiek, który może, od którego możesz się czegoś nauczyć, to jest wartościowa osoba. Za co go cenię? Zadaj sobie pytanie, za co cenisz dzisiaj tego człowieka, który jest w, w Twoim środowisku? Jakie ten człowiek dzisiaj wzbudza we mnie nastawienie do życia? Jak ja po tym spotkaniu z człowiekiem, po rozmowie z tym człowiekiem, jak ja się czuję? Czy ja się czuję na równi? Czy ja się czuję wartościowa? Czy ja się czuję silna? Czy ja się czuję ważna w tym świecie? Bo być może masz takich ludzi, którzy ci imponują, którzy są super, ale po każdej rozmowie z nim czujesz, że ty jesteś, że z tobą jest coś nie tak, że ty masz mnóstwo defektów. Więc obserwuj, robimy porządki w relacjach, wzbudzają one dzisiaj strach, ale to, co możesz dzisiaj zaobserwować, to jest coś, co może otworzyć Cię właśnie na nowe. Będziemy robić w y, kursie na relacjach, już robiliśmy to, ale to jest dodatkowe zadanie też dla tych osób. Więc zadaj sobie dzisiaj pytanie, co jest na rzeczy, jak się dzieje w moim środowisku, dlaczego i po co ci ludzie są w moim życiu. Wszystkiego dobrego, kochani. Jutro się widzimy o siódmej dziesięć z kolejnym tematem. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo cieplutko i otwieram serce.